Hesus był zwyczajnym 32-letnim mężczyzną, który swoje życie podporządkował rutynie. Pracował w magazynie sklepu internetowego, gdzie jego zadaniem było zbieranie zamówień i przekazywanie ich dalej do pakowania. Jego dzień zawsze wyglądał tak samo. Wstał o 5 rano, jadł śniadanie, a potem szedł do pracy. Wieczorem wracał do swojego skromnego mieszkania, oglądał telewizję lub przeglądał internet, zanim położył się spać. Hesus nie narzekał na swoje życie, choć było monotonne i przewidywalne. Właściwie to odpowiadało mu, że każdy dzień wyglądał tak samo, a on nie musiał zmagać się z niespodziankami. Relacje Hesusa z współpracownikami były powierzchowne. Rozmawiał z nimi podczas przerw na kawę, wymieniając zwykłe grzeczności i plotki o codziennych sprawach, ale nigdy nie angażował się głębiej w ich życie. Było mu to na rękę, gdyż cenił sobie spokój i samotność. Jedyne, co budziło w nim pewien niepokój, to jego szefowa, Monika. Monika była piękną kobietą około 30, która sprawowała stanowisko kierownicze w magazynie od kilku lat. Była osobą nieprzewidywalną, co wprowadzało Hesusa w stan ciągłego napięcia. Czasami była miła, wręcz ciepła, śmiała się z jego żartów i pochwalała jego pracę. Innym razem krzyczała na niego z powodu najmniejszych błędów, doprowadzając go do granic wytrzymałości nerwowej. Zdarzało się, że jej obecność przyprawiała Hesusa o dziwne uczucie dyskomfortu, jakby coś w niej było nie tak, choć nie potrafił tego sprecyzować. W pracy Hesus starał się unikać Moniki, gdy ta miała gorszy dzień. Czasami widział, jak jej twarz przybiera wyraz gniewu, który zdawał się być nienaturalny, jakby pochodził z głębi duszy, gdzie czaiło się coś mrocznego. Jednak gdy Monika była w dobrym nastroju, Hesusowi zdarzało się z nią żartować i zapominać o tych niepokojących myślach. Wierzył, że to tylko jego wyobraźnia płata mu figle, a Monika jest po prostu wymagającą szefową, jakich wiele. Pewnej bezsennej nocy Hesus leżał na łóżku, wpatrując się w sufit swojego mieszkania. Myśli o sensie życia i o tym, co go czeka, nie dawały mu spokoju. Czuł się zmęczony rutyną, która choć była mu bliska, teraz zdawała się go przytłaczać. Postanowił wyjść z mieszkania i przejść się po okolicy, licząc na to, że świeże powietrze pomoże mu się uspokoić. Zamiast tego jednak skierował swoje kroki w stronę magazynu. Magazyn o tej porze był cichy i pusty, co było normalne, bo większość pracowników już dawno wróciła do domów.
Hesus nie do końca wiedział, co go tu przyciągnęło, ale czuł, że musi tu być. Przechadzał się po korytarzach, myśląc o swoim życiu, kiedy nagle poczuł, że coś jest nie tak. Powietrze stało się cięższe, a mrok wypełniający magazyn zdawał się gęstnieć. Kiedy Hesus podszedł do drzwi prowadzących do biura Moniki, zauważył, że są one lekko uchylone. Przez szparę dostrzegł coś, co sprawiło, że serce zamarło mu w piersi. W słabym świetle, które emanowało z wnętrza gabinetu, zobaczył Monikę pochyloną nad czymś lub kimś, kto leżał bezwładnie na podłodze. Najpierw myślał, że może ktoś zasłabł, a Monika próbuje mu pomóc, ale to, co zobaczył chwilę później, wykluczało tę możliwość. Monika miała twarz wykrzywioną w przerażającym wyrazie, a jej oczy lśniły dziwnym blaskiem. Coś jakby ognista poświata emanowało od jej ciała. Wydawało się, że wysysa krew z ofiary. Widok ten sprawił, że Hesus niemal krzyknął, ale udało mu się powstrzymać. Cofnął się cicho, starając się nie zwracać na siebie uwagi i szybko opuścił magazyn, uciekając do swojego mieszkania. W głowie Hesusa kłębiły się myśli, a strach paraliżował jego zdolność do racjonalnego myślenia. Co to było? Czy to naprawdę była Monika? Czy może był to tylko koszmar, z którego zaraz się obudzi? Nocne przeżycie było tak absurdalne, że Hesus zaczął wątpić w to, co widział, ale jedno było pewne. Cokolwiek to było, zmieniło jego życie na zawsze. Od tej nocy Hesus nie mógł znaleźć spokoju. Każdy dzień w pracy był dla niego koszmarem, a Monika, która wcześniej wydawała mu się po prostu trudną szefową, teraz budziła w nim głęboki lęk. Próbował unikać jej jak ognia, ale czasem ich spojrzenia się spotykały, a Hesus czuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Miał wrażenie, że Monika wie, co widział. Czasami uśmiechała się do niego w sposób, który sprawiał, że chciał uciekać jak najdalej. Innym razem patrzyła na niego z taką surowością, że czuł się, jakby jej spojrzenie wbijało się w jego duszę jak ostrza. Zaczął się obawiać, że Monika podejrzewa, iż on wie o jej tajemnicy. Był przerażony myślą, że może go ukarać za to, co zobaczył, ale z drugiej strony bał się powiedzieć komukolwiek, co widział. Wiedział, że nikt mu nie uwierzy, a jeśli Monika się o tym dowie, może go zniszczyć. Pewnego dnia podczas przerwy na kawę Monika podeszła do niego z uśmiechem, który wydawał się zbyt szeroki, zbyt sztuczny.
Widziałeś coś dziwnego ostatnio, Hesus? Zapytała, a w jej głosie było coś, co sprawiło, że jego żołądek skręcił się z nerwów. Hesus poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. Nie, niczego takiego, odpowiedział drżącym głosem, starając się zachować opanowanie, choć czuł, że serce bije mu tak mocno, że zaraz wyskoczy z piersi. Od tego dnia Monika zaczęła go terroryzować w bardziej subtelny sposób. Często przyłapywał ją, jak go obserwuje, a jej spojrzenia były pełne ukrytych gróźb. Hesus zaczął czuć się jak zwierzę w klatce, które nie ma dokąd uciec. Zaczął unikać nie tylko Moniki, ale i innych współpracowników, bojąc się, że każdy z nich może być w jakiś sposób powiązany z nią i jej mrocznymi tajemnicami. Jedynym miejscem, gdzie Hesus czuł się względnie bezpieczny, było jego mieszkanie. Ale i tam nie mógł uciec przed myślami, które go dręczyły. W nocy budził się z krzykiem, mając przed oczami obraz Moniki pochylonej nad ofiarą. Senne koszmary stawały się coraz bardziej realistyczne, a Hesus czuł, że traci zmysły. Jego życie zamieniło się w piekło, z którego nie widział wyjścia. Z czasem Hesus zrozumiał, że jedynym sposobem na uwolnienie się od tego koszmaru jest pozbycie się Moniki. Wiedział, że to brzmi szalenie, ale nie miał innego wyjścia. Jeśli Monika naprawdę była potworem, którego podejrzewał, to jego jedyną szansą na przeżycie było jej zabicie. Nie był jednak pewien, jak to zrobić. Przez kilka dni Hesus badał wszystko, co mógł znaleźć na temat istot podobnych do Moniki. Czytał książki o wampirach, demonach i innych potworach. Spędzał długie godziny w bibliotece, przeszukując stare tomy i księgi okultystyczne, które mogłyby mu pomóc. Nocami przesiadywał przed komputerem, wertując internet w poszukiwaniu wskazówek. Jego badania doprowadziły go do przekonania, że Monikę można zabić tylko jednym sposobem – srebrnym nożem. Przygotowanie się do tego zadania nie było łatwe. Hesus musiał działać ostrożnie, by nie wzbudzić podejrzeń. Kupił srebrny nóż, ale obawiał się, że Monika może wyczuć jego zamiary. Każdy dzień w pracy był dla niego udręką, bo bał się, że Monika domyśli się, co planuje. Zaczynał być paranoikiem, podejrzewając, że Monika potrafi czytać w jego myślach.
Każdy jej ruch, każde słowo analizował pod kątem tego, czy wie o jego planie. Wiedział, że musi działać szybko. Im dłużej czekał, tym większe było ryzyko, że Monika go zdemaskuje. Wiedział, że nie może wahać się, gdy nadejdzie odpowiedni moment. Miał zamiar działać w nocy, kiedy Monika zostaje w biurze sama. Wiedział, że to jego jedyna szansa. W tym czasie Hesus niemal przestał sypiać. Jego obsesja na punkcie planu zdominowała całe jego życie. Nie myślał o niczym innym, tylko o tym, jak zabić Monikę i zakończyć ten koszmar. Wiedział, że to, co zamierza zrobić, jest niewyobrażalnie złe, ale nie widział innego wyjścia. Każda noc zbliżała go do granicy szaleństwa, a on wiedział, że musi zaryzykować wszystko, by przestać żyć w strachu. Kiedy wreszcie nadszedł dzień realizacji jego planu, Hesus czuł, jakby czas zwalniał. Każdy krok, który stawiał w kierunku magazynu, wydawał się być częścią koszmaru, z którego nie mógł się obudzić. Cały dzień w pracy był dla niego niekończącym się oczekiwaniem. Gdy inni pracownicy opuszczali magazyn, a Monika została sama, Hesus wiedział, że to jego moment. Ukryty w cieniu, czekał, aż wszyscy opuszczą budynek. W końcu zobaczył, jak Monika idzie do swojego biura. Serce biło mu jak młot, ale wiedział, że nie może się teraz cofnąć. Wiedział, że jeśli teraz zrezygnuje, już nigdy nie będzie miał odwagi, by spróbować ponownie. Gdy zbliżał się do biura Moniki, znów zobaczył tę samą ognistą poświatę, którą widział tamtej nocy. Monika pochylała się nad kolejną ofiarą, wysysając z niej krew. Tym razem Hesus nie mógł już się cofnąć. W ręku trzymał srebrny nóż, gotowy do ataku. Monika nagle odwróciła się w jego kierunku, jakby wyczuła jego obecność. Jej oczy błyszczały ogniem, a uśmiech, który rozciągał się na jej twarzy, był pełen złowrogiej satysfakcji. „Myślałeś, że możesz mnie zaskoczyć?” Zapytała lodowatym głosem, pełnym pogardy. Hesus nie odpowiedział. Z całej siły, z zamkniętymi oczami wbił nóż w jej pierś.
Monika wydała z siebie przeraźliwy krzyk, który odbił się echem po pustym magazynie. Jej ciało osunęło się na podłogę, a Hesus z trudem łapał oddech, patrząc na to, co zrobił. Przez moment czuł triumf, ale szybko zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Wokół ciała Moniki zaczęła pojawiać się niebieska poświata, a powietrze wypełnił przepiękny, słodki zapach, jakby kwitły wiosenne kwiaty. Hesus cofnął się, przerażony tym, co widział. Monika spojrzała na niego z bólem i smutkiem w oczach, które teraz wydawały się być zupełnie inne niż te, które znał. Jej głos, cichy i drżący, wybrzmiał w powietrzu. Cóż żeś uczynił? Jej ciało zaczęło się rozmywać w świetle, które zdawało się emanować z jej wnętrza. Hesus czuł, że traci równowagę, jakby ziemia usuwała mu się spod nóg. Nie potrafił zrozumieć, co się dzieje. Przed jego oczami rozgrywała się scena, która wykraczała poza granice jego rozumienia. Nagle poczuł ból. Spojrzał na siebie i zobaczył, że jego ręce i całe ubranie są zakrwawione. Zrozumiał, że to jego krew, ale nie mógł pojąć, co się dzieje. Krew kapała z jego czoła i dłoni, jak Chrystusowi. Ciało Moniki rozpłynęło się w świetle, które powoli gasło, pozostawiając skrzydlaty cień. Gdy światło całkowicie zniknęło, Hesus poczuł, że coś jest bardzo nie w porządku. Postać, która wcześniej była ofiarą Moniki, zaczęła się podnosić. Jej ciało otoczyła ciemna, złowroga poświata, a oczy rozbłysły demonicznym blaskiem. Hesus zamarł, nie mogąc uwierzyć w to, co widział. Ty głupcze, syknęła postać, zbliżając się do Hesusa. Dziękuję ci, człowieku, za uwolnienie mnie od jej więzów. Monika była wysłanniczką niebios, polowała na nas, by chronić wasz świat. Ale teraz, dzięki tobie, będzie nam łatwiej go splugawić. Hesus nie mógł się poruszyć. W jednej chwili zrozumiał, że popełnił straszliwy błąd. Monika nie była potworem, jakiego się spodziewał. Była kimś, kto starał się chronić ludzkość przed prawdziwym złem. Jego ręce drżały, gdy demon wyciągnął rękę i wbił pazury w jego pierś. Ból, który poczuł, był nie do opisania, jakby jego dusza była rozdzierana na kawałki. Z ostatnim tchnieniem Hesus zobaczył, jak demon rozbłyskuje ogniem, wypełniając cały magazyn mrocznym światłem.
Teraz nadszedł nasz czas, powiedział demon, śmiejąc się z diabelskim chichotem. Dzięki tobie ludzkość stanie się naszym żerem. Hesus upadł na kolana, czując, jak życie ulatuje z jego ciała. Ostatnim, co zobaczył, była ciemność, która pochłonęła wszystko wokół. Potem nastała cisza, a Hesus wiedział, że popełnił błąd, którego nie da się naprawić.